E, siema ogólnie, ogółem e, w tego. Dawno tej serii nie było, k- o nazwie Kroniki Cesarskie. E, tego. Pewnie, no nikt nie wie, nie zna tej serii, ale ta seria polega na tym, że prezentuję jakieś moje udane, czy wręcz przeciwnie chujowe bitwy, yy, których no po prostu nie nagrywałem. I tutaj jest całkiem spoko bitwa, bo grałem tym gównem zwanym T dwadzieścia sześć. Yy, T dwadzieścia sześć, T dwadzieścia osiem, sorry. Yy, to jest jeden z moich, moim zdaniem jeden z takich gorszych czołgów, yy, ale o dziwo zrobiłem nim całkiem dobry wynik. Nie, nie tylko nim, ale całkiem dobry wynik to był. Yy, to tutaj już takie jest typowe prezentowanie tych powtórek. Jak taki typowy kanał o War Thunderze czy o War, czy do World of Tanks. Czekajcie, zrobię sobie screena. Dobra, to jedziemy. Dlaczego mi się nie podoba za bardzo ten czołg? Po pierwsze, bo jest wielki. Po drugie, ma to działko jak przy T dwadzieścia sześć cztery. A wiecie, wiecie jakie jest moje zdanie pomiędzy, wiecie jakie jest moje zdanie o T dwadzieścia sześć cztery. Dla mnie to jest po prostu syf. I to, to jest takie przerośnięte T dwadzieścia sześć. To jest dosłownie T dwadzieścia sześć cztery. Czyli nie dość, że to jest, bo T dwadzieścia sześć cztery jego jedynym plusem jest to, że jest dość mały. A to, to, to jest bydle jakieś krowa, nie? I nie, nienawidzę czegoś takiego. Nienawidzę tego czołgu. Nienawidzę takich czołgów, nie? Ale wyjechałem nim, bo nie wiem, po prostu skoro i tak miałem już zły dzień, no to postanowiłem sobie już dobić, nic mnie nie pocieszało, więc yy, postanowiłem się jeszcze dobić, grając tym i o dziwo się pocieszyłem. Ale dobra, nieważne. Lecim dalej. Oczywiście, jak zawsze, no to ja tylko, ja tylko na B jeżdżę, zawsze, no, jeśli chodzi o mapę Japonia. Tutaj chciałem zniszczyć te, <laughs> ten mur, strzelając w niego, bo wtedy bym sobie zaoszczędził czasu czy coś. Ale oczywiście, no to jest T dwadzieścia osiem, wielkie bydle krówsko z beznadziejną depresją działa. No to oczywiście wiecie. No. To ja tutaj wjeżdżam oczywiście tym krówskiem. I ja miałem tutaj takie dziwaczne lagi, pamiętam. Pamiętam, że miałem bardzo dziwaczne lagi. Tankowiec, Polak widzę. <laughs> Oj chłopie, nie wiesz co cię czeka. <laughs> e, więc ja tutaj czekam, czekam, czekam i pizdy.
No i źle trafiłem. <laughs> Jak widać. A ten też źle strzelił. Ja chciałem się wycofać, ale pe- po pewnym czasie stwierdziłem, że aj jebać i... No i niestety nie zdjąłem go. Zabra- zabrali mi go. A było blisko. Tutaj zobaczyłem Panzer trzy F i pizd. Nie trafiłem, bo lagi miałem i to dość potężne. I no jak zawsze znowu strzeliłem. No i znowu strzeliłem. No. Widzicie? Widzicie jakie lagi? No tutaj nawet tutaj na tej powtórce widać tego te lagi. Proszę bardzo. <laughs> Jeden. Drugi. A nie. Czy? O. Właśnie to jest yy, i no czyli się rozjebałem dwa czołgi w, no, w tym samym czasie, można powiedzieć. I to jest właśnie plus tego działa, bo to jest jeden kropka trzy, czyli no dość mały tier. I ten plusem tego działa jest to, że no mimo tego, że nawet i tak źle przebija ten pancerz, no to jeśli przebije, to jest koniec. To jak, jeśli przebije, to to jest po prostu koniec już. Nie ma, nie ma szans na przeżycie. Więc to jest najlepszy, największy plus tego działa. Ja, te, ja tego działa strasznie nie lubię. W, głównie przez tą penetrację, bo z daleka to już w ogóle nie da się nic z tym ujebać. Znaczy ustrzelić. <laughs> Będę miał znowu więcej montowania. Jakby nie umiem za bardzo komentować e, takich moich bitew. E, szczerze, w ogóle nie umiem komentować bitew. E, kurwo! Nie, nie umiem komentować bitew, więc ja może bardziej ta seria będzie polegała na tym, że ja będę coś raz opowiadał, co ja tam myślałem wtedy, albo, ra, albo będę opowiadał o tym, e, o sprawach jakichś czy coś, albo będę mówił może historię czołgu czy coś, którym gram, albo wydawał swoją opinię czy coś. No, nie mam pomysłu, co za bardzo mówić, pustka w głowie. Może dlatego, dlatego tej serii nie było dawno. I to było śmieszne, bo ten Panzer cztery to, to no, ten Panzer cztery to ja byłem troszkę przestraszony, że on mnie może zdjąć, ale na szczęście to jest wersja C, nie? To jest Panzer cztery wersja C. To był w ogóle ten Jacht Panzer, który mnie prawie niszcz, zniszczył, nie? I tak <laughs> No i tego. Ja byłem przestraszony trochę, bo Panzer cztery to... Ja pierdolę, jaki noob w ogóle. Ja, bo Panzer cztery to są takie czołgi, które no, no umią rozjebać, nie? Eee, które umią naprawdę rozwalić. Eee, ale widzę, że no, te moje obawy były niesłuszne, bo po pierwsze no chujowo grał gość, a po drugie no to ma tylko te pociski, nie miał kumulacyjnych. I miał jeszcze dużo tych pocisków, to nie wiem po co. Ja, ja się boję, jak wyglądają inne. O, ten mnie wkurwił, dobra. Ten ma mało pocisków dopiero. Ten tankowiec to chyba początkujący był, bo nubek straszny. Jasny gwint. <laughs> Co? Po co? Pierdolę. Dobra. E, dalej. Pucu, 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 pizdy. <laughs> Widzicie, po jakim czasie dopiero zareagowała gra? I dosłownie miałem takie lagi. Ale dobra. Widzimy oczywiście, że... No, rozjebałem. Rozjebałem kolejny czołg. Ten był wkurwiający. Ten, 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 nie zapomnę ci tego. Ja cię nienawidzę. Ja nie chciałem tam do niego strzelić, ale nie dałem rady. <laughs> Ja się w ogóle dziwię, że udało mi się cztery kile zrobić tym, tym czołgiem. A jeszcze dużo tych killi zostało. Ja miałem wrażenie, że ja w tej bitwie to ja walczę za swój team. Naprawdę. Ja ustawiam jakoś. Oczywiście nie wiem po co, bo to jest kurówsko dziwacznie opancerzone, no to tak nie wiem po co się ustawiać tym, to bardziej takie na ura i do przodu. W ogóle nie rozumiem sensu konstrukcji czegoś takiego. Ja w wocie to jest, to jest pogrom, ten czołg to jest pogrom, a w tej grze to jest chujowe i ogólnie w, w ogóle w świecie to był chujowy czołg. No co taka bestia? Wygląda, yy, wygląda groźnie. Prawda, wygląda bardzo groźnie. Ale no kurwa, <laughs> no kurwa, co taki czołg mógł powiedzieć, kiedy walczył z Panzerem trzy? No właśnie nic, bo czołgi nie umią mówić. He, nie, jestem nieśmieszny. <laughs> No i proszę bardzo. On mnie, nieraz mnie jeszcze zniszczy. W ogóle zobaczę jego perspekty- zobaczmy jego perspektywę. To jest ten kurwisyn tu. Się schował ładnie. Jego nie widziałem wtedy, bo wiecie, ja grałem na, ja gram na realistkach. On tu czeka chyba na przeładowanie, czy na coś. Albo poczeka. No i wyjechał. I wyjechał chłop. No i wygwałcił mnie w kaszalota. Proszę bardzo. Zgwałcił mnie, potężnie umarłem. No niestety. E, trochę to zabolało. cztery kile. T dwadzieścia osiem. Nie jest źle, jak na T dwadzieścia osiem. To jeden z najgorszych czołgów moim zdaniem. <laughs> Wszystkie czołgi, które yy, no, mają to działo, to uważam za chujowe. No dobra, no to czas na Betiuszkę. Wyjechałem. To jest yy, Betiuszka, to moim zdaniem yy, jest... Yy, szczerze, ona powinna być troszkę wyżej, bym powiedział. Bo tak jakby tak czy siak to wszyscy przebijają tę Betiuszkę, bo to jest po prostu papier, a to działo to se radzi i to całkiem dobrze se radzi. To działko jest na T pięćdziesiąt. I to działo na T pięćdziesiąt radzi se na chyba Battle Rating dwa kropka siedem, ewentualnie dwa kropka trzy, któreś z tych. Któreś z tych, ale na pewno jest dwa. Na pewno tam jest dwa. Eee, więc tego. Jak tam tankowiec, to <laughs> nie wyszło mu. <laughs> No, więc jak dla mnie to troszkę powinien, powinna ta Betiuszka być wyżej, bo Betiuszki to są moim zdaniem najlepsze czołgi ogólnie na tym battle ratingu. E, bo pancerzy no nie ma praktycznie na jeden zero. Znaczy to jest jeden trzy, ale no cóż. Ja oczywiście na B pojechałem, bo ja jestem, no tutaj to jest taka fajna pozycja do strzelania. Nie wiem, po prostu. Ja szczerze nie mam pojęcia, co ja tutaj robiłem. Autentycznie nie mam pojęcia. Ja jakiegoś pierdolca dostałem tu. pięć minut do końca bitwy. pięć minut do końca bitwy, a jeszcze to jest dużo killi do zrobienia. Więc może ja to troszkę przyspieszę, żeby wam się czas nie dłużył. A ich ja chyba teraz zacznie. Ja tutaj właśnie zobaczyłem tego. Jest tankowiec! Jest tankowiec dalej. Myślałem, że go wyjebało. <laughs> Ja go trzy razy w ogóle zdjąłem. Ja go trzy razy zdjąłem. Mi go tak szkoda. Ja nie wiedziałem nawet, że to jest tankowiec. No, zniszczyłem go karabinem maszynowym. I wyobraźcie sobie, on chyba trzy razy... Ja go trzy razy zniszczyłem. Ja, nie, szkoda mi go, naprawdę. Bardzo mi go szkoda. To piąty kill był. Ja pierdzielę, ludzie, to jest tak przykre. O, wyjechał znowu. A nie, czekaj. Tankowiec już y, chyba poszedł spać. Ale nie, wo, no trzy razy go zniszczyłem. Ja go trzy razy zniszczyłem. Naprawdę, to był nubek jakiś, ale no szkoda mi go jest teraz, naprawdę.
Trzy razy przez tą samą osobę zostać zniszczonym. No to jest denerwujące. A no przyjebał mi Panzer trzy i się moja dobra passa na tym czołgu skończyła. W ogóle nie miałem dobrej passy. Ja postanowiłem kampić na tego. <laughs> Ja postanowiłem kampić na tego Panzer, yy, Panzer tego. Yy, trzy, który mnie zniszczył. Panzer trzy J. Jego tu nie ma już. O, tankowiec wyjechał Panzerem dwa. Ciekawe, czy ja też go zniszczyłem znowu. Nie wiem, bo nie pamiętam. Dawno dość nagrywałem tę bitwę. A tej Panzer trójki tu już nie ma. Ciekawe, czy kiedy tankowiec zostanie zniszczony. <laughs> Ale pięć kili. Wyjechał. I zobaczyłem tę Panzer trójkę tu. <laughs> No cóż. No i tutaj był problem. Trochę. Ale na szczęście nie jest zbyt ogarnięty. To nie był zbyt ogarnięty gracz, no to... <laughs> I, no to się skończyło niestety. I pi. Ja sapów tu nie będę dodawał, bo mi się po prostu kurwa nie chce. Eee... No i chyba się teraz zaczęła no, największa rozruba. Nie! Nie wierzę w to! O nie! Nie! O nie! Ja już wiem, co tutaj będzie. Wy to widzicie, prawda? Ja już sobie... Nie! Ale to będzie boleć. Nie! O Boże! <laughs> Dlaczego? Dobra. Nie. Dobra, teraz się zaczęła passa tych killi. Wyjechał pan ten Stuk trzy A. Wyjechał ten Stuk trzy A. On mnie nie widział chyba. Ja go zobaczyłem. On mnie nie widział. Poczekałem chwilę, aż się ustabilizuje i pid. I oczywiście... No dwa, no już siódmy kill, proszę bardzo. I patrzcie. Widzicie go. Widzi, widzicie go, prawda? On mnie widzi, nie? On mnie widzi, czy mnie nie widzi? Nie widzi mnie. To oznacza, że on jest głupi. <laughs> To oznacza, że to był po prostu głupi gracz. O Jezus, nie. Nie. Ja tak... Ja tak właśnie sobie, ja go jeszcze wtedy nie widziałem. Ja tak pomyślałem, kurwa, zniszczyłem przecież tego stuła, to gdzie, gdzie jest jeszcze wróg? Gdzie jest wróg? No.
No, tutaj. <laughs> Wyjeżdżam tu, wyjeżdżam i ja ty. <laughs> Nie, pizd. Się wykręca do mnie, wykręca się pizd. <laughs> Nie. Nie. Zniszczyłem tego samego gościa cztery razy. To jest ponad połowa wszystkich moich killi. Nie wierzę w to. Po prostu. Ten Flak Panzer mnie chyba zniszczył, ale nie jestem pewien. Nie. Tankowiec. Co jeszcze? Czym zagrasz jeszcze? Ile ty miałeś killi? Ile ty miałeś killi? I wyjechała Panzer trójeczka na pewniaka pizdy. <laughs> Koniec. O! Tankowiec! Tankowiec wyjechał kolej... <laughs> kolejnym pojazdem chyba. <laughs> Nie, no to jest takie bolesne. No tutaj to oczywiście już wygraliśmy. Nie wierzę w to. Nie, ja naprawdę nie... Ej, przy... naprawdę. Ja nie wiedziałem, że ja go zniszczyłem. Nie wiedziałem, autentycznie. Ta tankowiec, ile ty w ogóle skilli zrobiłeś, że... Ile? No więcej tego dopierdziel, no. Które pociski w ogóle lepsze? Czekaj, to trochę... E, równo, masa pocisku osiem tyle. osiem ten jest lżejszy. Um, równoważnik to... E, czekaj to. Masa ładunku trzynaście gram. trzynaście, no to na chuj ten pocisk. No to widać, że to taki troszkę nubek był. Ale dobra. I chyba znowu ten... No. No, no, to ten sam mnie zniszczył. Ale dobra, no to to chyba tyle. Tak, to jest koniec tej bitwy. Wygraliśmy tę bitwę. Wyjechałem tym sypem jeszcze, nie wiem po co. Bo wszyscy, bo już wygrana została bitwa. No i tak się to oczywiście zakończyło. No to są moje, to są statystyki. Mój e, ten to najgorszy chyba z, był ze wszystkich, trzy kile, znaczy jeden kill, tym mu został tylko. Nie wierzę, że zniszczyłem tego samego gościa cztery razy. Sam nie, naprawdę ja nie wierzę w to, że ja to dałem radę zrobić. No ale no cóż, dobra, ja się z wami pożegnam. Yy, no i cześć.